Siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj będziemy sobie grać w Devices Tycoon. Już w to kiedyś grałem, ale no i ogólnie ta gra polega na tym, że robisz tu swoją firmę, najpierw urządzenia i ogólnie to tu wiecie, tu jest taki editor. Tylko wam pokażę, tu można edytować sobie firmy. Edytowałem sobie takie normalne. Oczywiście te, które znam. Żeby było normalnie ta firma, a nie takie jakieś podróbkowe. Na przykład to było wcześniej Samsung na przykład. Albo nie wiem. Nie, nie chcę tutorial moda. Sandbox. Nie, nie chcę sandboxa. Nazwiemy to, nie wiem, Kub Net. To jest jakieś fajne logo. Ja nie mogę, to jak logo plusa wygląda. Co to jest? Tutaj. What? Android. No nie. Co to za pieseł? To fajne, albo Szerf, nie. B, albo to jest dużo logo, więc sobie znajdę jakieś. Nie, X takiego nie. Możeż to ile tego jest? Microsoft. Aha, dobra, dalej nie ma. To cofniemy sobie, na przykład weźmiemy powiedzmy to. To. Okej. Co? Kraj? No kraj oczywiście, że Polska. Nie, nie jest 2016 year. Jest 2023 year. Moje imię, no to to jest oczywiste, że KuBeK Games. Kubek. Nie, nie bierzemy za reklamę 100 tysięcy. Jest 2023 year. W sensie rok, więc no. Więc nie możemy startować w przeszłości. Dobra, pracowników pierwszy. Walniemy tu sobie. Tam co ty tu taki? 54. Poland! Nie no, Polaka to musimy. Jakieś Germany, nie. O, i Ukraina. Co to jest za zdjęcie jakieś niefajne? O, już się zmieniło. Ja nie mogę, te zdjęcia są popsute. O, dobra, mamy na 3.
A, tu się klika Programmers. O, ale dobry. Ja to słabiaki są same. To słabiaków to my nie chcemy. Wystarczy nam jeden super fajny. Luksemburg. 69. To... Afryka, no znowu to kupię zdjęcie jakieś. Bangladesz, Luksemburg. 75 i jeszcze weźmiemy sobie tego, co ma 69. Jakieś programista, ale to są takie słabe, że... Dobra. Łożysz, ty zaczęliśmy od stycznia, to i tak od przeszłości. Dobra, mamy 75 milionów, to dużo, strasznie. Zrobimy sobie... Karty graficzne można robić? Tego wcześniej nie było. Dobra, to zróbmy pierwszy telefon. A jak tam to odblokować? Czekaj, bo to się kupuje. Tutaj gdzieś. Co już podatki były? A, to za 150. Dobra. Zróbmy dwie wersje. Albo dobra, najpierw jedną. I nazwiemy to... Nie Device'em. KuBphone. Dobra. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Już jestem. <clears throat> Tata mi wszedł do pokoju. Ale dobra, KuBphone 1. Super. Łożysz, co to za pikselowanie? Wszyscy robią jak największe, to ja zrobię teraz... A dobra, później zrobię wersję small. I to jest dziecięki. Co to jest Corners of the Device Side? A! To jest taki wypłasz... Nie, mój będzie ssał. On będzie potrafił stać ten telefon. O, tak damy na 5. Central button. Taki. A czemu to aż takie wielkie? Nie, dobra. Nie, nie będzie central button. Bo to jest już technology. Lock button. Wow, to jest karta SIM. Tylko ja chcę taki inny. O. Volume button. Też po prawo. SIM slot location. To ja chcę to zrobić sobie od góry.
Albo tu. O, ja tak mam w telefonie swoim. Chyba. Tak, tak mam. Dobra, dalej. A SIM slot style to jakie to będzie? Czekaj, trzeba to przesunąć. Jak to będzie wyglądać? Nie, to ten pierwszy. <clears throat> Tak, długo damy. Ok. Dalej. Kolorki. Ty, aha, bo to tylko jeden kolor można dać. To ja dam taki. O, taki. Hop. Muszę sobie to przesunąć. O. No jeszcze jak najbardziej kwadratowy. Nie no, matowy, nie ma, nie, matowe są najlepsze. Drop screen 2, co to jest? Jakieś dodatkowe rzeczy. Default. Nie, rozdzielczość większą. Technology OLED. 60 Hz jak można. Daję najlepsze, bo to już jest 2023. HDR to jest 2023. Dwa aparaty. Właśnie takie. Sobie damy tu. Chyba też mam tak z tej strony, tak. X3, X3, 6 aparatów, przecież takie telefony nie istnieją. Full HD. 16 megapikseli, zoom większy. Też Full HD. Tu slow mo, a slow mo, o, mam slow motion. Przecież to już są czasy, że slow motion jest zawsze. Ja nie mam akurat, ale ja akurat nie mam slow motion w swoim telefonie, a wy napiszcie, czy macie slow motion. Ja chcę swoje logo. Czemu nie mogę mojego logo? Ja nie, to ja tak to nie daję logo. Ja chcę mieć swoje logo. Ale dodam tekst. Że to jest KuBphone 1. KuBphone 1. Tak. Ja chcę inną czcionkę taką. Nie no dobra, nie takie wielkie, ale jakąś fajną, no. Aha, 15 czcionek. To wybierzemy sobie tą drugą, albo... Ej, nie, nie. Zaraz. Dobra, taka. I sobie to przesuniemy tu. Aha, mniejszego nie mogę. Nie, to damy to tak, to tu. O.
Taki najmniejszy. Kolor mogę zmienić, a nie to za reklamę, to nie. Trzeba patrzeć takie rzeczy. Additional design. Styl. Ty, taką kreskę. Ty, fajne. O, takie i teraz ten tekst. Wstawić go tu. O, dobra, fajne. Exclusive design. Nie, to nie. Nie, takiego błyszczącego to ja nie chcę. Fingerprint. Nie, to ja chcę z boku. Z boku jest fajne. W sensie, nie, najlepszy jest na ekranie. Bo wtedy się przypadkiem nie kliknie. Co to jest? Przezroczyste. Jak to zwiększam, to jest mniej przezroczyste. <clears throat> Nie, nie Mediatek. Snapdragon. Exynos. O nie, nie. Dobra, weźmy 5G niby. A tamte mają większą power. Nie, ja biorę. Później zrobimy swój. O, widzicie? Strajfonowy procesor jest najgorszy. Okej, dalej. Więcej rdzeni, tu jakieś kacze. O, grafika. To też bierzemy. No oczywiście, że więcej RAMu. Ja mam 4. Więcej RAMu. O, i microSD też. Max. Lineage OS Tizen, EMUI. EMUI to jest <clears throat> na Huawei Tizen, nie wiem, co to jest. Jak fajnie brzmi. Samsung OS. Aha, później jest Android. Ale mój system, to ja zrobię sobie później mój system. 4G, Bluetooth 3.2. Nie pytać, czemu mówię Bluetooth, tak mówię sobie, bo tak jest fajnie. Optics ID. Łożesz ty, jakie to fajne rzeczy. Speaker, JBL. Czemu to jest D? Ja zmieniłem to na B. Ale głupie. Mini jack! No jack to musi być.
Nie. Małe pudełeczko. Cienkie. Bo ja tam jakie niefajne. Tak, lepszy materiał opakowania. Mogę kolor zmienić. To dam tak. No i słuchawki zostawię. Gwarancja! Tak! Takich rzeczy wcześniej nie było w tej grze. Nawet jest nef. Nie, teraz już nie dają ładowarek nigdy, więc ja też nie dam. I słuchawek też nie dają, ale ja dam, bo jestem super. I chcę im dać, żeby mieli ich słuchawki. Choć mają głośniki. Nie, ja nie będę tak wysoko. Zawsze będę dawał profit 100. Kurde, nie 99, 100! Create. Jest!
Oliwa od czasów
Oj, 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 oj. Była reklama. Ale wyłączyłem ją. Design, słuchajcie, się robi ten telefon. Mam 0 fanów, bo 0 mam przy swoich tych produktów. Co to jest za shop? A to nie. To ja nie chcę za reklamę. Co to newsy jakieś? Huawei, Bioni, ale przecież ja to pozmieniałem na Huawei. Dobra. Moje urządzenia. KuBphone 1. Kurde, rozdzielczość jak... Ale to później będzie lepsze. Dobra. Co tu jeszcze jest? Co to jest? A to? Upgrade. A, drugi level. Dobra. A który ja mam level? Pierwszy pewnie. A gdzie ten level się zdobywa? A co tu? A nie, to nie tu. Tu można swój sklep. Kubenet Official Store. W Polsce damy, bo to polska firma, więc musi być w Polsce najpierw. Gdzie jest ta Polska? Tutaj. Tak! Co mnie to, że... Tak, więcej kasy będę miał. Poland. My Stores. Poland X1. Nie, ja nie chcę tego sprzedać, co ty? Sam mi tu, żebym sprzedał swój sklep. Na Kubenet, bla bla bla. Breaking news. Super, a to co to?
Co? Ile ty masz kasy? 219 miliardów ma Elon Musk? A tu są osoby, a kubek? Nie no. No serio to tyle nie mam. Samsung. Ja nie mogę, jedna osoba ma więcej niż cała firma. Co tu się właśnie teraz dzieje? Moja firma ma... Dam, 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 dam. Najmniej. Kogo to obchodzi? Aha. Ja nie polecam wam kupować HP, bo się strasznie grzeją jak... A mnie tu nie ma. O, jestem! Mam więcej kasy niż Panasonic i te Trimachines. A w tabletach to ja... O, tabletów na nie sprzedałem. Samą zegarkę. Dobra, wyłączmy to. Aha, bo ten design się nie robi, jak ja sobie coś włączam. Ale skamerstwo. Dobra, widzimy się, jak już ten telefon będzie zrobiony. Słuchajcie, teraz jest programowanie mojego telefonu. Co? Podatki jakieś. Ja nie mogę. A zobaczcie, ile jedna osoba, jaka jest doświadczona, patrzcie, ile, jak ona szybko robi, a tamte designersy robiły to, było ich trzech, robi to wolniej. Patrzcie, jak usuwa bugi. A tak w ogóle kupiłem jeszcze jeden sklep. Mam dwa sklepy w Polsce. Fajne, prawda? Dwa sklepy w Polsce, tylko nie wiem dokładnie gdzie, w Warszawie na pewno, bo zawsze tak jest. Nawet nie wiem, gdzie było sklepy. A i jeszcze kupiłem tutaj. Kupiłem Screen Xa i ulepszyłem rozdzielczość ekranu, jeszcze bardziej ulepszę. Tak, żebyśmy mieli super ekran. I będzie wtedy KuBNet Phone 2 i KuBNet Phone 2 Pro. Więc no. On to programuje, a na sam koniec. Co tam na sam koniec będzie? Nie wiem. Trzeba zobaczyć moje pracowniki. W sensie mojej pracownicy. Designers, Programs, Engineers. To ma 69. Ułożysz. A, bo to są moje. No tak. New Employees. Designer. Well, ty to nie. A, dobra, to ja to wiem.
Programmersów fajnie. Tam, tam, tam. Łożysz ty to na pewno nie, nie. Nie, ja takich słabiaków to ja nie zatrudnię. A ten programuje. Programuje i program. Aż w końcu zaprogramował!
Oliwa od czasów starożytnych Greków.
Kurde. Super. Co mnie to, że to będzie kosztować 50 milionów ponad? Dobra! Nieważne! Co? No nie, będzie bardzo dużo. Wtedy się więcej sprzeda oczywiście. Ty patrzcie, errory mu wysadzają się z XPK. Temu każdemu. W sensie tym dwóm na komputerach. Ale sas. Dobra, ten odcinek już trwa 19 minut. Więc jak ten telefon się zrobi, no prawie 20, to chyba to skończymy. No dobra. Ty, ja mogę zaraz kupić ten. Nie wiem właśnie. Ten flagship. Coś tam. Jest! Właśnie teraz mogę. Jest! Kamera. Aha. Bateria internet. Powerbank mod? Super fast charging. Łożysz ile tych rzeczy to... Tam. Dobra. To było na tyle w sumie już. No. No właśnie oni skończyli. Ja się z wami żegnam. No jeszcze tylko zobaczmy ocenę. 3 gwiazdki na dwa, co? Nikt nie używa mało pamięci. Dałem tam, jeżeli się nie mylę, 128 giga. A ja mam na swoim telefonie 64. No właśnie, dwa razy mniej. To kto używa? Ja. Dobra, widzowie, to było na tyle. Ja się z wami żegnam i... O, co to było? Ja nie mogę fanów! Nieważne. Miała.